Zadbaj o stawy, kości, mięśnie, cerę z dystrybutorem pastylek Kolagen Cito firmy Reuter. Pastylki Kolagen Cito dostępne w aptekach i zielarniach.
A to my nie mamy dostępu do morza?
No nie, nie, nie.
Ja zawsze myślałem, że Chorzów ma. Chyba się pomyliłem.
Bardzo fajna inicjatywa, bardzo mi się podoba, dzieciom też się podoba, tańczą tutaj cały czas. Teraz stoimy w kolejce do malowania twarzy. Przed chwilą bawiły się bańkami, także super.
Bardzo fajnie, bo ja się czuję zupełnie jak nad morzem, <laughs> szczególnie, że znam zespół, więc się dobrze bawię bardzo.
Południe Polski, Śląsk, Zagłębie, czyli tutaj to jest tradycyjnie, mało kto pamięta, ale to jest najbardziej prężny ośrodek żeglarski, przynajmniej w czasach, które ja pamiętam. Dlatego, że górnicy, którzy swoją ciężką pracą spełniali gdzieś tam pod ziemią, żeby nabrać prawdziwego tlenu jeszcze w płuca, przynajmniej w urlopie, to oni mieli, to były najprężniejsze kluby żeglarskie, bo wszyscy jeździli na północ, na Mazury, nad morze, prawda? Do dzisiaj ośrodki są tam, znaczy nie wiem, czy jeszcze funkcjonują, ale gdzie nie pojedziemy, to jak nie hutnik, to górnik, to jeszcze napisy są. A więc jest po pierwsze bardzo tutaj prężne środowisko żeglarskie. Uwaga! Ze względu na krystaliczne, czyste powietrze Śląska i Zagłębia, tutaj nie wiem, czy wiecie, drodzy Państwo, ale to tutaj wykreowały się największe sławy wokalistyki, nie boję się słowa szantowej, ale powiedzmy związanej z wiatrem, wodą i przygodą. Najfajniejsze zespoły męskie, ale i nie tylko, są z południa, są stąd. No więc słuchajcie, jak nie eksploatować takich dóbr, które macie na wyciągnięcie ręki?